Przez sześć dni od piętnastego do dwudziestego lutego można było składać swoje pomysły do projektu przebudowy Starego Rynku.
Mam nadzieję, że mieszkańcy tutaj wesprą nas i tak jak pan prezydent powiedział, oddajemy ten projekt do konsultacji, także bardzo prosimy o to, abyście państwo do nas pisali.
Tak wiceprezydent Pabianic Aleksandra Jarmakowska-Jasiczek na konferencji prasowej, gdzie zaprezentowano koncepcję projektową oraz program funkcjonalno-użytkowy przebudowy Starego Rynku, zachęcała pabianiczan do przekazania swoich uwag. Na pytanie, co sądzisz o koncepcji Starego Rynku, jakie rozwiązania ty byś zaproponował, za pośrednictwem platformy e-Pabianice odpowiedziało dwadzieścia pięć osób. W większości wypowiedzi pojawiała się propozycja zwiększenia ilości, ogólnie mówiąc, zieleni. Mieszkańcy proponowali między innymi ustawienie wież kwiatowych, donic z roślinami czy założenie łąki kwietnej. Najdalej idącym rozwiązaniem było zasłonięcie zielenią konstrukcji pomnika, informuje rzeczniczka prasowa prezydenta Aneta Klimek. Pojawił się postulat wydzielenia na płycie rynku traktów z gładką nawierzchnią, która ułatwi poruszanie się osobom niepełnosprawnym czy rodzicom z dziećmi w wózkach, a także miejsca z parkietem na tańce i zajęcia w plenerze. Kolejna sugestia dotyczyła częściowego zadaszenia ławek oraz zmiany ich układu tak, żeby wygodnie usiadła różna liczba osób. Miejsce na kawiarnie, restauracje ze stolikami na zewnątrz, stojaki na rowery i stacja naprawcza, różnorodne meble miejskie zachęcające do wypoczynku typu podest, hamak, huśtawka. Te pomysły powtarzały się w różnych wypowiedziach. Pabianiczanie proponowali również zainstalowanie przy stołach ładowarek U S B, ogólnie dostępnego bezprzewodowego internetu, udogodnień dla mam, na przykład toaleta publiczna z przewijakiem. Nie zapomniano również o zwierzętach i instalacji wodopojów. Wiadomo, że pomnik bojowników o wyzwolenie społeczne i narodowe zostanie rozebrany, a w związku z tym padła propozycja umieszczenia jego mini repliki z informacją historyczną. Uwagi mieszkańców zostaną przekazane architektom odpowiedzialnym za opracowanie koncepcji i programu funkcjonalno-użytkowego, informuje rzeczniczka. Kolejny krok to ogłoszenie przetargu na wykonanie szczegółowego projektu z uwzględnieniem proponowanych rozwiązań i realizacja inwestycji. Biorąc pod uwagę założenia i wytyczne dofinansowania, cała procedura wyłonienia wykonawcy i podpisania umowy powinna zakończyć się do końca kwietnia. Terminy określone w ramach rządowego programu są graniczne, a ich przekroczenie mogłoby spowodować utratę dofinansowania przyznanego miastu w ramach programu Polski Ład w wysokości czterech i pół miliona złotych.
dziewięćdziesiąt pięć i pół miliona złotych taką kwotę dla województwa łódzkiego przeznaczono na realizację zadań gminnych w ramach Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg, natomiast na zadania o zasięgu powiatowym pięćdziesiąt siedem i trzy dziesiąte miliona. O podziale tych dotacji poinformował na konferencji prasowej wojewoda łódzki Tobiasz Bocheński. Miasto Pabianice złożyło wnioski na dofinansowanie remontu ulicy Garażowej oraz na przebudowę ulic Dereniowej i Cedrowej wraz z budową otwartego kanału deszczowego w ulicy Dereniowej. Na liście podstawowej, gdzie zatwierdzono zadania do dofinansowania, znalazła się jedynie ulica Garażowa. Koszt całkowity tego zadania wyceniono na dwieście osiemdziesiąt jeden tysięcy sto osiemnaście złotych. Z rządowego funduszu miasto otrzyma siedemdziesiąt procent dofinansowania w wysokości sto dziewięćdziesiąt sześć tysięcy siedemset osiemdziesiąt dwa złote. Zatem do remontu ulicy Garażowej z budżetu miejskiego trzeba będzie dołożyć nieco ponad osiemdziesiąt cztery tysiące. Wniosek złożony przez miasto na przebudowę Dereniowej i Cedrowej opiewający na bez mała osiemset trzydzieści osiem tysięcy złotych znalazł się na liście rezerwowej. Oznacza to, że dofinansowanie na to zadanie możemy otrzymać w przypadku, kiedy jakaś gmina z listy podstawowej zrezygnuje z otrzymanej już dotacji, ale mówiąc szczerze, wydaje się to mało prawdopodobne. Warto przypomnieć, że na przebudowę ulic Dereniowej i Cedrowej miasto składało już wniosek w dwa tysiące dwudziestym roku w ramach Funduszu Dróg Samorządowych. Niestety, jak wiadomo, również wówczas nie zyskał on akceptacji. Wynika z tego, że praktycznie trzeba się liczyć z tym, że te niespełna sto dziewięćdziesiąt siedem tysięcy na remont Garażowej będą jedynymi pieniędzmi, jakie z puli dziewięćdziesięciu pięciu i pół miliona złotych na zadania gminne w naszym województwie trafią do naszego miasta. Cieszyć się może gmina Pabianice, która dostanie prawie milion osiemset tysięcy złotych na rozbudowę drogi gminnej na odcinku Górka Pabianicka-Gorzew. W porównaniu do Pabianic narzekać nie może również pobliski Ksawerów, któremu przydzielono milion siedemnaście tysięcy złotych na rozbudowę ulicy Spółdzielczej i remont ulicy Zielonej, czy też gmina Lutomiersk z dofinansowaniem trzysta dwadzieścia siedem tysięcy siedemset siedem złotych. Konstantynów Łódzki z dwoma wnioskami znalazł się na liście rezerwowej, tak samo jak powiat pabianicki, który ubiegał się o wsparcie przebudowy dwóch dróg powiatowych w Rydzynach. Rządowy Fundusz Rozwoju Dróg to sprawiedliwy, równomierny i solidarny rozwój Polski, możemy przeczytać na rządowej stronie internetowej.
Tancerz, instruktor Miejskiego Ośrodka Kultury Filip Cybulski ma niespełna dwadzieścia dwa lata i duży sukces na koncie. Właśnie pokonał międzynarodowych rywali i zwyciężył World Jumpstyle League dwa tysiące dwadzieścia jeden, czyli Światową Ligę Jumpstyle, najbardziej prestiżową i cenioną przez wszystkich tancerzy na świecie. Jest najlepszy, został mistrzem świata.
To był taki mój cel, od kiedy tylko zacząłem tańczyć. Jak widziałem, widziałem mistrzów świata, to był wielki prestiż dla mnie, to było coś niesamowitego po prostu. Nie sądziłem, że mi się uda, uda to wygrać.
Jest to dla mnie ogromna radocha.
Na ten sukces pracował latami, ale przez pół roku dawał z siebie wszystko, bo aż tyle trwają wspomniane mistrzostwa.
Same zapisy do eliminacji, selekcji, gdzie są wybierane dywizje dla tancerzy. Ja oczywiście wygrałem tą najwyższą, najbardziej profesjonalną złotą. Trwają już od czerwca, tam się zaczynają te selekcje. No i z czasem trzeba wygrać kolejne rundy z różnymi tancerzami z różnych krajów. Ja między innymi, żeby dobrnąć do, dobrnąć do finału, musiałem wygrać z Włochami, również z Polską, musiałem również wygrać z Francją. Także ten przestrzał jest bardzo duży, naprawdę cały świat się w to angażuje, to jest naprawdę, ten efekt globalizacji w tych zawodach jest naprawdę niesamowity, to mnie napędza do działania, to jest po prostu niesamowite dla mnie.
Filip pokonał ponad stu zawodników. Mistrzostwa odbywały się przez internet. Mówiąc krótko i obrazowo, trzeba było nagrywać i montować materiały filmowe według określonych wytycznych. Istotny był między innymi ubiór, obuwie, miejsce nagrania oraz jego jakość. W tym celu Filip, jak przyznał, zainwestował w odpowiedni sprzęt.
Na początku są eliminacje, które zatwierdzają cię do zawodów, następnie selekcje, w których jesteś podzielany na daną kategorię, czy junior, czy senior, czy, czy srebrny, czy złoty, prawda? Potem mamy bezpośrednio rundy. Ehm, Tych rund jest około pięciu, sześciu z różnych krajów i tak z każdą rundą trzeba nagrywać coraz to dłuższe choreografie, bardziej zaawansowane. Trzeba zwracać uwagę na to, jakie kroki były używane wcześniej w poprzedniejszych etapach. E, To, to jest też duży atut, że ciągle musimy wymyślać nowe kroki i pchamy ten taniec coraz bardziej do przodu. Taka runda składa się z jednej solówki. Takie pierwsze rundy, one trwają około dwudziestu do trzydziestu sekund ciągłego tańca. No jest to standardowa ilość. Potem w finale to już mamy takie cztery bądź nawet pięć solówek po dwadzieścia trzydzieści sekund, to o wiele dłużej, prawda?
Reasumując, w ciągu trwania mistrzostw Filip wysłał siedem filmów.
Te filmy były wysyłane na specjalną platformę, między innymi na YouTube, ale jeszcze dla, na, na, dla, na platformę dla tancerzy, gdzie one były dalej oceniane. Średnio co miesiąc musiał być nowy film, często, czasami co dwa tygodnie w tych wcześniejszych etapach. No i w zależności od tego, jakiego mamy przeciwnika i tak dalej, mieliśmy wskazany deadline na wysłanie filmu.
Tancerze oceniało międzynarodowe jury składające się z sędziów między innymi z Meksyku, Francji oraz Polski. Wyniki na bieżąco były podawane w bezpośrednich kategoriach, czyli na przykład technika, różnorodność, dynamika, płynność i kreatywność. Jak przyznał Filip, z dobrymi wynikami udało mu się dojść do finału. W tanecznym pojedynku zmierzył się z Hiszpanem.
Dani de Joana jest Hiszpanem bezpośrednio chyba z Madrytu, z tego co kojarzę. On też dość długo tańczy, około dziewięć do dziesięciu lat jak ja. Myślę, że tańczy bardzo dobrze. Na pewno dynamika w jego tańcu była czymś, co mnie tak troszeczkę odstraszało w tym wszystkim. Musiałem pewne kategorie w swoim tańcu poprawić.
Ostatecznie w pojedynku Filip otrzymał trzy razy więcej punktów niż jego rywal.
Do zawodów miałem okazję być przygotowanym przez byłego mistrza świata Dawida Kędziorę, który bardzo mi pomógł. Również grupa Atomic Destination Team, w którym, w której jestem, też aktualnie jesteśmy z wygranymi mistrzostw świata, bardzo mnie wspierała. Również ubiegły mistrz świata Patryk Lukier-Brożyński pomagał mi we wszystkich nagrywkach, etapach. Bardzo duża pomoc to była dla mnie. Czy to fizjoterapeuci z Pabianic, czy osoby zaangażowane w ten cały finał. To była naprawdę super, super synergia od nich wszystkich dla mnie.
Tytuł mistrza to sukces, który utrwala moją całą taneczną karierę, przyznał młody tancerz. Przygodę z jumpstylem rozpoczął około dziewięć lat temu. Jako nastolatek został instruktorem w Miejskim Ośrodku Kultury. Na chwilę obecną ma cztery grupy osób tańczących niemalże zawodniczo.
Bardzo sobie cenię M O K, ponieważ gdy zostałem świeżym instruktorem, też w ogóle dość krótko byłem, bo w wieku szesnastu lat zrobiłem kurs instruktorski. Praktycznie nie miałem doświadczenia, M O K mnie przyjął pod swoje skrzydła, zaufał mi, no i tak to pięć lat później wygrałem te mistrzostwa, więc M O K jest dla mnie po prostu <laughs> numerem jeden, jeżeli chodzi o taką wiarę w młode talenty.
Ale tytuł mistrza World Jumpstyle League dwa tysiące dwudziesty pierwszy to nie jedyny sukces, jakim może się pochwalić dwudziestodwulatek. Filip należy obecnie do ogólnopolskiej grupy Atomic Destination Team, która również prężnie działa i zdobywa laury. Ponadto tancerz czeka na wynik kolejnych mistrzostw, w których wystartował.
Wygraliśmy w tym roku francuską edycję Mistrzostw Świata World Jumpstyle Cup jako grupa. Tylko nie grupa w choreografii, tylko choreografie solowe. Czyli pięć reprezentantów danej grupy, między innymi jako reprezentacja kraju Polski, daje solówki na bieżąco przez też pół roku. I właśnie tym tytułem udało nam się wygrać również z Hiszpanią, to jest bardzo ciekawe, również z Hiszpanią. Aktualnie, tak już na końcu, taki sam smaczek w mojej karierze, to jestem w finale mistrzostw International Jumpstyle League. To są takie mistrzostwa bardziej, powiedzmy, powiedziałbym może europejskie, ale też jest na skalę światową. Reprezentuję tam Polskę przeciwko tancerzowi z Los Angeles, Trevorowi. Finały już się odbyły, czekam tylko teraz na wyniki, które też zajmą około miesiąca.
Więcej o sukcesie młodego tancerza, o przebiegu mistrzostw, o rywalizacji, o tym, czym jest dla niego taniec i o planach na przyszłość w programie Drogowskaz Kulturalny w czwartek dwudziestego czwartego lutego. Motywem przewodnim zajęć organizowanych przez Muzeum Miasta Pabianic w pierwszym tygodniu ferii był karnawał, czas zabawy kojarzonej z balami, korowodami oraz maskami. Podczas spotkania zatytułowanego Barwny świat karnawału uczestnicy poznali głównie zwyczaje karnawałowe w różnych regionach świata.
Na przykład, że w Kolonii w Niemczech obchodzimy już karnawał od jedenastego listopada, gdzie w innych regionach e, świata dopiero od szóstego stycznia. W każdym rejonie świata karnawał kończy się w tym samym czasie do Środy Popielcowej.
W trakcie prezentacji dzieci zobaczyły różnice w obchodach, w strojach, korowodach. Zobaczyły ten najsłynniejszy karnawał w Wenecji i przelot anioła, który rozpoczyna ten barwny czas. Zobaczyły również taki może mniej znany karnawał w Meksyku. Troszkę głośniej ostatnio bywa o karnawale w Nicei, więc też były porównania tych zabaw nie tylko w Ameryce, ale również w Europie.
Była również mowa o potrawach, między innymi o słodyczach, które w tym czasie pojawiały i pojawiają się na stołach. I tu ciekawostka, gofry i naleśniki jedzono już w szesnastym wieku. W drugiej części zajęć dzieci tworzyły inspirowane prezentacją, głównie maskami weneckimi, własne maski karnawałowe.
Kupiliśmy takie specjalne maski twarzowe na, na, na całą buzię, przestrzenne. Dzieci przyozdabią flamastrami i cekinami, więc troszkę będą chyba do tych weneckich podobne. Chociaż dzieci mogą się inspirować również innymi elementami.
Jak paniom idzie to zadanie?
No, ja myślę, że fantastycznie. <laughs>
Prawie zrobiona czy już zrobiona?
Nie, prawie zrobiona, ponieważ jest jeszcze drugie młodsze dziecko, które jest w przedszkolu obecnie, dostanie również maskę w domu.
Zarówno dzieci, jak i dorośli byli zadowoleni z uczestnictwa w zajęciach.
Jesteśmy tutaj kolejny raz na warsztatach. Warsztaty zawsze są zorganizowane bardzo profesjonalnie. Dzieciaki mają zajęcie, robią coś, czego normalnie nie zrobiłyby w domu. Jest to mile spędzony czas, a przy okazji mogą poznać kilka ciekawostek na temat rzeczy, o których nie miały pojęcia.
W drugim tygodniu ferii muzealne zajęcia dotyczyć będą zupełnie innej tematyki. Będą to zajęcia w formie gry muzealnej, co jest grane na wystawie Dźwięki Przeszłości.
Jest to związane również z finisażem tej wystawy, którą można oglądać do końca lutego. I na trzech różnych stanowiskach dzieci będą poznawać ciekawostki związane z muzyką i wykonywać różnego rodzaju zadania, więc będzie aktywnie i myślę, że fajnie.
Zajęcia dla osób indywidualnych odbędą się w czwartek dwudziestego czwartego lutego o godzinie dziesiątej trzydzieści oraz trzynastej. Mogą w nich uczestniczyć dzieci od siedmiu lat. Aby wziąć w nich udział, należy się wcześniej zapisać. Informacje dostępne są na stronie muzeum kropka pabianice kropka p l. Ponadto placówka do udziału w nich zaprasza też grupy zorganizowane. W pierwszym tygodniu ferii zainteresowaniem wśród dzieci cieszyły się zajęcia przygotowane przez filię Miejskiej Biblioteki Publicznej. I tak na przykład Biblioteka dla Dzieci i Młodzieży, czyli filia numer pięć, zorganizowała warsztaty literacko-plastyczne pod nazwą Zimowi Artyści.
Dzieci miały do wykonania pracę architektoniczną.
Bawiły się w architektów i ich zadaniem polegało na tym, żeby stworzyli budynek swoich marzeń. Mogła to być wieża, mógł to być jakiś kościół, sklep, cokolwiek im wpadnie do głowy.
Do wykonania budowli posłużyła dzieciom masa solna. Do jej przygotowania użyto mąki, wody i oczywiście soli. Jak można było zauważyć, inwencja uczestników była różnorodna. Pomysły na wykorzystanie masy solnej były przeróżne.
Zrobiłam latarnię ze, ze Świnoujścia, ponieważ spodobała mi się z książki, y, które były na przykładzie, żeby mieć jakiś pomysł. I po prostu miałam trzy pomysły, ale akurat wybrałam jeden z tych trzech. E, kościół i katedrę. Próbowałam zrobić katedrę, ale mi się zawalała, a kościół mm, jakoś nie brałam tak pod uwagę na koniec, więc wybrałam latarnię.
Zrobiłam domek, y, zrobiłam domek z podwórkiem i strychem.
Dlaczego akurat taka budowla? Z czym ci się to kojarzy ewentualnie?
Y, dlatego, bo jak oglądałam książkę, to spodobał, bo ja, ja lubię robić takie domki, bo ten domek mi się kojarzy taki, bo najczęściej takie domki widzę właśnie w lesie. I ja bardzo lubię je tam jeździć, dlatego to właśnie taki mi przyszedł do głowy.
Tu mamy budę dla psów. Tu mamy tatę psa, tu mamy mamę psa, a tutaj jest szczeniaczek. Tu jest klatka dla królika z kuwetą i z jedzeniem. Tu jest króliczek, a tu jest domek. Już wcześniej miałam do czynienia z masą solną, więc prostsze było.
Do wykonania swoich prac dzieci wykorzystały na przykład patyczki, dzięki którym można było dodatkowo wyrzeźbić na przykład okno w budowli. Niektórym dzieciom w robieniu rzeźb pomagali ich opiekunowie. Z całą pewnością takie zajęcia plastyczne to bardzo ciekawy sposób na spędzenie wolnego czasu również w domu, ponieważ taka manualna zabawa daje nie tylko dużo radości. Dzieci, tworząc własne figurki, ćwiczą koordynację ruchowo-wzrokową, ale nie tylko.
Żeby mogły się nauczyć, że dzięki swojej wyobraźni mogą zrobić różne rzeczy niestworzone i bardzo oryginalne na swój sposób.
Na dzieci, które nie mają pomysłu na spędzenie wolnego czasu w drugim tygodniu ferii, w filiach Miejskiej Biblioteki Publicznej czekają inne, równie ciekawe zajęcia.
W środę będą dalsza część zabawy z wierszami Marii Konopnickiej. Natomiast w piątek będziemy kontynuowali dzisiejsze zajęcia, tylko właśnie motywem będzie malowanie ich budowli.
Natomiast filia numer dwa przy ulicy Łaskiej we wtorek dwudziestego drugiego lutego proponuje wykreślankę geograficzną Czy znam polskie miasta, a filia numer cztery przy ulicy dwudziestego stycznia w czwartek dwudziestego czwartego lutego zaprasza do udziału w warsztatach plastyczno-literackich Wyprawa na biegun. Wszystkie zajęcia rozpoczynają się o godzinie jedenastej. Szczegółowa oferta zajęć przygotowana przez Miejską Bibliotekę Publiczną znajduje się na jej stronie internetowej.
Zwycięstwem osiemdziesiąt jeden pięćdziesiąt siedem zakończył się pierwszy pojedynek Grot F and F Automatyka Pabianice kontra U K S Basket S M S Aleksandrów Łódzki. Ten mecz pabianiczanki wygrały na terenie przeciwniczek. Patrząc na jego wynik, raczej nikt nie przypuszczał, że rewanżowe starcie w powiatowej hali sportowej w Pabianicach może się zakończyć nie inaczej jak równie wysokim zwycięstwem gospodyń. Potwierdzeniem tych założeń była już pierwsza kwarta, wygrana przez Grota dwadzieścia dziewięć do siedemnastu. W kolejnej odsłonie podopieczne trenera Piotra Rozwadowskiego systematycznie powiększały przewagę nad Aleksandrowiankami, która na koniec drugiej kwarty wygranej dwadzieścia trzy do dwunastu wzrosła do dwudziestu trzech punktów przy prowadzeniu do przerwy pięćdziesiąt dwa dwadzieścia dziewięć. Warto zwrócić uwagę na skuteczność z gry naszej drużyny, która wyniosła w pierwszych dwudziestu minutach prawie pięćdziesiąt sześć procent. Po powrocie z szatni pabianiczanki w trzeciej kwarcie mocno zniechęciły przeciwniczki do walki o choćby zmniejszenie dystansu punktowego dzielącego oba zespoły. trzydzieści do ośmiu takim rezultatem zakończyła się trzecia odsłona tego derbowego pojedynku. Na dziesięć minut przed końcową syreną Grot F and F Automatyka prowadził osiemdziesiąt dwa trzydzieści siedem, a kibice liczyli na pojawienie się na tablicy punktowej magicznej setki. Zawodniczki rezerwowe, które trener Rozwadowski przy tak wysokiej przewadze desygnował do gry, starały się osiągnąć ten pułap. Zabrakło niewiele, zaledwie trzech punktów. Grot F and F Automatyka pokonał U K S Basket S M S Aleksandrów Łódzki dziewięćdziesiąt siedem czterdzieści trzy.
Graliśmy naprawdę jako zespół, zespołowo bardzo dobrze, czego mamy tu prawie trzydzieści asyst w, w całym spotkaniu, także a, była szansa wpuścić wszystkie zawodniczki, żeby sobie pograły troszeczkę w większym nakładzie czasu i to wykorzystaliśmy.
Po dłuższej przerwie ze względu na kontuzję powróciła na parkiet Martyna Boniecka, która zapisała na swoim koncie dwie celne trójki.
Ostatni mecz grałam trzy miesiące temu. No, było ciężko, wiadomo, trzy miesiące nietrenowania to jednak gdzieś tam kondycja upada, ale wydaje mi się, że pomogłam dzisiaj koleżankom. Sześć punktów, dwie trójki, więc jakby to jest coś, co rzucam, więc wydaje mi się, że to był dobry powrót.
Najwyższy dorobek punktowy w meczu z Aleksandrowem zanotowały dwie zawodniczki, to Magdalena Grzelak i Natalia Łopińska. Obie zapisały na swoich kontach po dwadzieścia dwa punkty. osiemnaście rzuciła Natalia Danych, dziewięć Pola Kazimierczak, osiem Aleksandra Janiak, sześć Martyna Boniecka, po pięć Martyna Goszczyńska i Patrycja Kirsz, dwa punkty zdobyła Aleksandra Kowalska. Kolejny przeciwnik, z którym przyjdzie się zmierzyć naszej drużynie, to M P K K Sokołów Podlaski. Przypomnijmy, że w pierwszym pojedynku w Pabianicach nasz zespół przegrał z rywalkami pięćdziesiąt sześć sześćdziesiąt siedem.
Sokołów jeszcze tam jest wzmocniony troszeczkę, bo doszła taka Jaworska, bardzo wysoki, wysoki gracz, bardzo dobry z, z ekstraklasową też przyszło, przeszłością. Także powalczymy, na pewno powalczymy. Jeżeli będziemy grali tak zespołowo jak, jak w dzisiejszym meczu, to, to mamy naprawdę duże szanse na to, żeby, żeby, żeby to wygrać.
Mecz w Sokołowie Podlaskim rozegrany zostanie w niedzielę dwudziestego siódmego lutego o godzinie siedemnastej.